Nie mogę sięgnąć. Słoik jest za wysoko.
Co robicie?
Chciałyśmy sobie wziąć jeszcze po cukierku. Są takie pyszne. No właśnie.
O nie, moje drogie. Na dziś wystarczy. Już za dużo słodyczy zjadłyście. Poza tym zaraz umyjecie zęby i pójdziecie spać.
Ale jesteś! Dlaczego my zawsze musimy chodzić spać wcześnie, a ty z tatą oglądacie sobie telewizję?
Bo jesteśmy już dorośli i nie potrzebujemy tyle snu, co dzieci.
To niesprawiedliwe.
O nie, Aniu, nie będziemy się teraz kłócić. Czas do łóżka.
Ale bym chciała już być dorosła. O tak, mogłybyśmy jeść cukierków do woli. Nawet cały słoik, ażby nas brzuchy rozbolały. I oglądałybyśmy telewizję ile chcemy. A jakby nam się znudziło w domu, pojechałybyśmy do miasta. O tak, byłoby super. Nigdzie byśmy nie musiały chodzić na piechotę albo jeździć na rowerze. Po prostu wsiadałybyśmy do samochodu. Wow, Aniu, ale ty szybko jeździsz. Dzień dobry, chciałybyśmy jakieś fajne sukienki.
Oczywiście. Co pani powie na tą?
Och, piękna! I w moim kolorze. Przymierzę ją. No i jak? Super! Leży jak ulał. Wezmę tę sukienkę. A teraz musimy znaleźć coś dla ciebie, Aniu. Racja. Jak wyglądam? Bardzo szykownie. Tak, ale to chyba nie mój styl. Muszę przymierzyć coś innego. Chciałabym coś bardziej radosnego.
Oczywiście, nie ma sprawy. Zaraz przyniosę coś odpowiedniego.
O, to mi się dużo bardziej podoba. Dobrze wyglądam? Tak, zdecydowanie powinnaś to kupić. A po zakupach mogłybyśmy iść do kawiarni i zjeść mnóstwo ciasta. Mmm, ale pyszne babeczki. A ja bym się napiła kawy, bo jako dorosła mogłabym. Tak, a wieczorem poszłybyśmy na imprezę. Chodź, zapytajmy kolegów, czy pójdą z nami.
Ale tu fajnie! Zobacz, Mateusz i Łukasz też tu są.
Cześć!
Cześć! A za barem stoi Eliza. Witam. Co podać? Kole.
Kole!
Już podaję. Później będą tu tańce. Zostaniemy? Jasne, że tak. Możemy zostać tak długo, jak chcemy. W końcu jesteśmy dorosłe. A na następny dzień musiałybyśmy odespać. Do południa.
Tak, to byłoby super. Gdyby nie to, że musiałybyście iść rano do pracy.
O tak, racja.
Więc ja wolałabym raczej być znowu dzieckiem. Mogłabym chodzić do przedszkola i bawić się fajnymi zabawkami. A potem przyszłabym do domu i dalej bym się bawiła. Do wieczora wspięłabym się na najwyższe drzewo albo bawiła w domku na drzewie. A potem przytuliłabym misia i wyobrażałabym sobie różne rzeczy. Całymi godzinami żyłabym w swoim małym świecie fantazji. A gdybym tylko czegoś potrzebowała, zawołałabym na cały głos: Mamo! Wielu z Was pisało, że chcielibyście zobaczyć filmik o przyszłości, więc go zrobiliśmy i mamy nadzieję, że się Wam podobał. Jeśli jest coś, co chcielibyście zobaczyć w przyszłych odcinkach, napiszcie o tym w komentarzu poniżej. Bardzo jesteśmy ciekawi Waszych pomysłów. Do zobaczenia wkrótce!